Witam serdecznie w Miksiku za 77 zł. Dziś mamy dwa portfele z jednej paczki, bądzika za piątkę, 250 tysięcy w banku, ekstra pensy i dwa razy kasa King. Zaczniemy oczywiście od kasy King i tutaj w kasie King szukamy dwa razy takiej samej kwoty. Mamy 1, 2, stuwa, 5, 5, 1, czyli tutaj nic. Druga kasa King, mamy 10, stuwa, 10, 5, stuwa i 5, czyli kasa się nie spisała. Ekstra pensja z numerem 7 i w ekstra pensji szukamy 1, 30, 33 albo 23. Jest 19, 7, 35, 31, 3, 4, 12, 21, 24 i 29, czyli tutaj też nic. 250 tysięcy w banku z numerem 41 i tutaj szukamy 21, 12, 7 albo 20 albo sejfu. Także jest 22, 24, 23, 27, 28, 11, 9, 6, 18, 19, 13, 4, 29, 14 i na koniec jest 3, czyli tutaj też bez trafień. Bądzik za piątkę z 35 numerem. Jest mapa, latarka, rekin, okulary, klucz, zegarek, pióro, kot, a w bonusie mamy świat. Także nic. Portfel z numerem 12 i w portfelu szukamy 8, 28, 33 albo 18, wszystko z ósemkami. Prawie że 15, 31, 14, 23, 20, 22, 6, 19, 27, 13, 11, 21, 1, 34, 7, 32, 5, 3, 12 i na koniec 9, czyli tutaj nic, a tutaj w parach, co tutaj się wydarzy? Walizka, moneta, sztabka, banknoty, diament, pierścionek, diament, sztabka, pierścionek, moneta, sztabka, koniczyna, walizka, koniczyna, pierścionek, walizka, czyli tutaj nic. Trzecia szansa jest 500, 200, 200, 100, 150, 50 tysięcy, 5 tysięcy, 2 miliony, 5 tysięcy, 150 zł, drugi raz 60 zł i na koniec 30, czyli portfel z numerem 12 pusty i portfel z numerem 17. I tutaj szukamy 6, 9, 21 i 22. 17, 20, 4, 13, 29, 26, 18, 5, 19, 14, 24, 3, 15, 31, 7, 11, 1, 34, 25 i na koniec mamy 12, czyli tutaj nic. W parach mamy klucz i pierścionek, walizka, diament, sztabka, moneta, Klucz i sztabka. Koniczyna moneta. Pierścionek, diament, diament, moneta i diament i koniczyna. Czyli tutaj też nic. Trzecia i ostatnia szansa. Stuwa, 150, 500 zł, 500 zł, 5000, 5000, 50 tysięcy, 30 zł, 200 zł, 30 zł, 50 tysięcy i na koniec 2 miliony. Także tutaj też nic. Podsumowując, w całym miksiku nie wpadło zupełnie nic, także 77 zł w plecy. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć.